Siemaneczko, z tej strony Niebors. W dzisiejszym odcinku gramy na kokskrafcie na Skyboxie. Jeżeli chcecie więcej odcinków z tego serwera, no to piszcie w komentarzach. Sorry, że nie było odcinków, no bo trochę była szkoła, no wiadomo. Szkolne sprawy. Zastanawiam się, że czy czegoś nie zrobić. Wakacje, IRL, takie coś z prawdziwego życia, coś testuję, czy coś takiego. Myślicie, czy to byłby dobry pomysł? Dupa, zginąłem. Jeżeli chcecie więcej odcinków z tego, no, jeżeli zrobić serię, o, serię z Skyboxa, to piszcie w komentarzach. Jak zawsze wszystko w komentarzach jest. Chla, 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 chla. Dzisiaj uzbieramy sobie... Dzisiaj uzbieramy na... Tak. Uzbieramy sobie na jakąś część, chociaż jedną. Żeby było i tyle. Miejsce w Ender Chestie mi się kończy, ale okej. Ja będę bardzo... Ty, nie ma... O! Są dwa Ender Chesty. Fajnie, o, no to fajnie. Taki zrobiłem sobie jakiś opening mały. Okej, chyba nie zrobiłem sobie openingu, bo mnie nie stać. Zaczekajcie chwilę. Prawie bym zginął.
Aha. Okej. I teraz sobie tego! Zdenerwował mnie! Nie. No i teraz ma swojego kolegę, który będzie go pilnował jak nie wiadomo co. No, zmieniamy CH, to na pewno. Bo już mnie zdenerwował. Nie no, niech ja nienawidzę takich graczy. Nie, może nawet nie znają, a go bronić za nie wiadomo co. Za wszelką cenę. Jakby to było jego dziecko. Ja. Do widzenia. Okej, lecimy dalej. Aha. Tylko frajera trzeba już zabić. Nie ma dla niego litości. Nice! Uciekłem! Słabiutka jesteś. Okej. Idziemy sobie ulepszyć teraz hełmik. Uleczenie zbrojonowe. No jeszcze potrzebuję tak. I już będę miał następny set. Hurra! Mhm. Nie weźmiesz mi mojego skarbu. Nie weźmiesz. No, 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 nubia. Di, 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 dim. Dom. Di, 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 dim. Bom. Dim, bom, bam, bom, bam, bam, bam. Ty widzisz, co ja zdobyłem? Duszę. Widzowie, i tu się kończy nagranie. To byłoby na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Cześć!